Jejku, chwilę pochodzę i to spojenie, słuchajcie, tak mnie boli. Dajcie znać, dziewczyny, jak długo miałyście problem ze spojeniem łonowym. E, czy coś robiłyście w tym kierunku, żeby było wam lepiej? No wiadomo, że później będę robiła jakieś fizjoterapię i tak dalej, ale jakieś takie na razie domowe sposoby, co wam pomogło? Bo serio mnie to strasznie męczy. Strasznie. I przy okazji zapraszam Was serdecznie na obejrzenie mojego nowego, mojej nowej rolki o porodzie. I wiecie co, ja jak to obejrzałam, przez to, że nagrywałam to na raty, zdałam sobie sprawę z tego, że ja Wam nie powiedziałam też jednej istotnej rzeczy. Mianowicie nie powiedziałam Wam o przebijaniu wód płodowych, że miałam jeszcze przebite wody płodowe, ponieważ same mi nie odeszły. I to był najdziwniejszy moment w tej pierwszej mojej części porodu. Przysięgam, przyszedł lekarz, coś mi tam włożył, uszczypnął czymś coś tam. Nie chcę tutaj się wdawać, wiecie, bo nie wiem dokładnie, jak to się tam wydarzyło w środku. I nagle poczułam takie chluśnięcie, jakbym po prostu zlała się do łóżka. I to tak <laughs> poczwórnie. Przedziwne uczucie. Ta woda w ogóle jest tak ciepła tam w środku. Hit. To był hit. I to było naprawdę bardzo zabawne. I trochę żałuję, że to nie było jak w filmach, że mi te wody same nie odeszły. Na przykład szłam, ja zawsze sobie tak wyobrażałam, że idę gdzieś ulicą, e, idę sobie, idę, na pewnie w jakichś jasnych spodniach najchętniej, idę i nagle chlust, jebut, łubudu i te wody, jeb. No tak sobie wyobrażałam i zawsze chciałam to przeżyć i kurczę, nie było mi dane, no. Wydarzyło się to w szpitalu, przy lekarzu, kontrolowanie, na łóżku, do pojemnika specjalnego, a nie tak filmowo. Jeszcze gdzieś, nie wiem, na przykład na Marszałkowskiej bym szła w godzinach szczytu, kiedy ludzie biegną na tramwaj po pracy i ja ubrana w jasne, beżowe dresy, nagle mi odchodzą wody. Tak to widzę. No, więc tutaj niestety nie mam wam fajnej historii do opowiedzenia. Mogłam naściemniać. <laughs> Żartuję.